Cześć widzowie, właśnie ledwo obudziłem się i nakręcam nowy film z tej gry Crafting and Building. Oczywiście jak już wbijecie wszystkie komentarze, to dopiero wtedy już wejdę w jakąś aplikację, w jakąś grę, ale teraz to na razie no mój żelazny golem. Właśnie jak teraz wchodzę do gry, no i tutaj, to znaczy na świecie filmy żelaznego miniaturka, to na tym świecie właśnie mam moją tajną bazę. Na świecie Skulk mam swoją skrytkę. Na świecie Herobrine to już wam mówiłem. Na świecie Troll Rip to tam na tym świecie zbudowałem trolla, a dobra, nie bardzo, po prostu wchodźmy na świat. Już nie będę przedłużał. Czekamy, czekajmy, czekajmy trochę, aż się świat cały załaduje. No i jeszcze chwilę i jeszcze chwilkę i jesteśmy. O, cześć. Może pójdę spać. To świetnie, to. O nie.
Wyznaczono punkt odradzania. Możesz spać tylko w nocy.
Bo czekajcie, bo podgłośniłem trochę grę i teraz lepiej, tylko chcę... A jak tam nasi bibliotekarze, jak to dziwnie wygląda. Proszę, jeżeli nie wejdę, to będę miał lagę. Chodzę, raz się żyje, mówiłem, że będę miał lagę. A, lag. Nie, nie chcę tam być. Ej, ja chcę sprawdzić, co będzie, jak ich wypuszczę. O właśnie. Uuu. Jezu! Co tutaj wyprawia?
O dobra, już mamy. Naprawiłem. Ale co to było? Bo od razu tutaj mniej wieśniaków. Nieprawda? Ale i tak dostałem laga. Co się dzieje? Teraz tylko jedno, co musimy zrobić, to po prostu... Ej, no dobra, ten ma okulary, serio. No i teraz tylko jedyne, co musimy zrobić, to na przykład... Ej, ja spróbuję go zabić, sprawdzić, co z niego wypadnie. No i chyba nic. Ja właśnie zabiłem bibliotekarza, czyli jednego z rzadszych villagerów. Nie no. Ej, no ale serio robi się chyba noc. Ej, no księżyc już wychodzi, ja spać idę.
Wyznaczono punkt odradzania.
Ej, no co się dzieje?
Możesz spać tylko w nocy.
A może ja sprawdzę, czy ja przypadkiem nie mam dobra. Ej, no teraz widzę, że jest dzień. Tylko co tutaj... Okej, drewno. Skąd ono się tutaj wzięło? Dobra. To jest trochę podejrzane. Znowu jej, zabawa, kręciołek. I tutaj zrobimy... Wkopiemy tak dirta w taki sposób. Tutaj później. O, teraz lepiej. Tak na przykład obok wody. Pływające smok. A to jajo, jak się wsadzi, to ono będzie stało, ale jak już się na przykład zrobi coś takiego, że się walnie to jajo, jak ono będzie pod wodą, to ono się teleportuje na górę. Dobra, rozumiem wszystko. No to chyba już wszystko, to znaczy, że prawdopodobnie tylko czekajcie trochę, widzowie, bo ja muszę... Dobra, to będzie nasze zakończenie z tego. No co się dzieje? Czemu ten wieśniak tutaj śpi?
To jest moje łóżko. Ja spać idę. Moje. Widzowie, teraz jak tylko ten wieśniak robi. Dobra, nie, nie bawmy w ten wieśniak robi, tylko musimy się pożegnać w takim pięknym, ognistym zakończeniu. Właśnie jak widzicie, już się żegnamy. Ja się już z wami żegnam i zapraszam do kolejnego odcinka.